Tradycyjne podejście do zostania instruktorką nie działa. Wszyscy zaczynają w złym miejscu. Od tworzenia skryptów, certyfikatów, planu szkolenia. Tylko że jeszcze nikt się nie zapisał na to szkolenie. Motywacja spada, bo cały czas próbujesz to dopracować, być perfekcyjną, a frustracja rośnie. Znasz to uczucie? Najprawdopodobniej nie dostałaś realnych narzędzi, wsparcia i planu działania krok po kroku. Szkolenie stacjonarne to jeden moment. Nie zrobisz pauzy, nie cofniesz, nie wrócisz już do tej wiedzy. A przecież dobrze wiesz, ile razy wieczorem miałaś genialny pomysł. Nie zapisałaś go i rano już go nie było. I to samo dzieje się z wiedzą, której nie możesz powtarzać. Szkolenie online daje Ci dostęp do wiedzy dwadzieścia cztery godziny na dobę. Możliwość notowania każdego słowa, cofania się, zatrzymywania i powtarzania tych samych rzeczy tyle, ile potrzebujesz. W moim programie masz moje wsparcie. Cotygodniowe konsultacje, dożywotni dostęp do grupy z instruktorkami, które się wspierają nawzajem, możliwość zadania pytania na każdym etapie. I to nie tylko możesz zapytać mnie, ale i też inne instruktorki. Od pozyskania pierwszej kursantki przez pierwsze szkolenie, aż po dalszy rozwój nie błądzisz. Nie wydajesz pieniędzy na dojazdy, hotele, noclegi, a czas, który zyskujesz, możesz poświęcić na rozwój lub odpoczynek. Bo szkolenie instruktorskie powinno ułatwiać start, a nie cię przytłaczać. To nie powinien być kolejny kurs z ładnym certyfikatem. To ma być system, który przygotuje cię do realnego działania. Od zera do instruktorki, która prowadzi szkolenie z pełnym spokojem i klasą. Więc możesz wybrać albo przytłaczająca dawka wiedzy w kilka dni, która i tak nie przygotuje cię w stu procentach, albo wsparcie na każdym kroku przygotowania się.